Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj Słodkiego. Ja tutaj dostałem fajny shaker od Real Pharma. Jak widzicie, powiem Wam szczerze, że wcześniej myślałem, że to jest absolutna taka trochę bzdurka, jeżeli chodzi o te mieszanie, ale satysfakcja z tego w momencie, kiedy kończę trening siłowy i naciskam ten magiczny przycisk i mogę sobie położyć na chwilę ten shaker i zrobić swoje i wracam z powrotem i piję już z przygotowanego przez siebie napoju, jest naprawdę czasem mega fajne. <laughs> A wracając już bezpośrednio do tematu, oczywiście jak zawsze odpowiadam na Wasze pytania. Tym razem pytanie mam od Mikołaja. A Mikołaj pyta się dokładnie, jak poradzić sobie z odstającą partią. Chodzi mi tutaj w przypadku bicepsa, tricepsa, jak zmusić się do wzrostu. Ogólnie powiem Ci tak, no temat rzeka, bo jest kilka ważnych aspektów, na których trzeba się zawsze zastanowić. Ja wychodzę z założenia, że mega istotną rzeczą jest pierwsze pytanie, na jakim poziomie zaawansowania jesteś. Jeżeli jesteś już powiedzmy osobą, która ćwiczy z 2-3 lata, 4, i wykorzystałeś już w miarę możliwości wiele różnych metod treningowych, i jakoś dochodzi do momentu, kiedy ta stagnacja zaczyna się pojawiać i coraz częściej jest ci ciężej osiągnąć jakieś założone cele treningowe, no to rzeczywiście trzeba zacząć bardziej jakby specjalistycznie podchodzić do tego treningu siłowego. Ja wychodzę z założenia, dlaczego mówię zawsze o tym, żeby zawsze zacząć od jakby punktu wyjścia, czyli od tego, na jakim poziomie jesteśmy, głównie z jednego powodu. Często jest tak, że taką jakby największym błędem, jaki popełniają nasi adepci sportów sylwetkowych, to przede wszystkim to, że zbyt często w treningu siłowym u nich pojawia się zbyt duża objętość, czyli zbyt duża ilość ćwiczeń, serii i tak dalej. I w moim odczuciu, patrząc na metodykę, w jaki sposób posługują się już podczas samego treningu siłowego, bo wiadomo, tak jak my wszyscy chodzę do różnych siłowni i obserwuję, jak chłopaki ćwiczą, to ćwiczą zbyt często do upadku mięśniowego. I ten upadek mięśniowy często jest takim jednym z głównych bodźców, który powoduje to, że zamiast... Zobaczcie, my mamy taką metodykę sportu, że chyba jako jedyni w sportach sylwetkowych doprowadzamy swój organizm do tego, że dochodzi do tego upadku mięśniowego. Wyobraźcie sobie, nie wiem, sprintera, który biegnie na 100 metrów i biegnie tak szybko, tak długo, aż padnie. Nie ma takiej możliwości. Dlatego tak samo jest, a teraz z drugiej strony macie właśnie kulturystów albo sporty sylwetkowe. Jak często jest tak, że wyciskamy, unosimy uginamy te bicepsy, wyciskamy, robimy pompki i robimy do tego momentu, kiedy praktycznie każdą serię Robimy do upadku. Nie jesteśmy w stanie powtórzyć kolejnego jakby ruchu. I tutaj może być też problem. Dlatego niekoniecznie czasem zmiana jakby, nie wiem, na inne ćwiczenia, na inne metody jest najlepsza, tylko zastanowienie się od tego, jak w aktualny sposób podchodzę do treningu. Pamiętaj, że bicepsy i tricepsy i są angażowane jako mięśnie stabilizujące w mięśniach naramiennych, w treningu mięśni klatki piersiowej. Wiadomo, biceps jest angażowany w mięśniach treningu grzbietu, więc na pewno te rzeczy trzeba wziąć pod uwagę. Oprócz tego, jeżeli zwiększałbym cokolwiek, albo bym chciał w ogóle zróżnicować tę intensywność, to rozłożyłbym to na kilka różnych etapów. Wprowadziłbym na razie jakąś pewną metodę treningową, dorzucił sobie może jakąś tam metodę dropsetu w jednym ćwiczeniu, kontynuował ją przez powiedzmy okres tam 3-4 tygodni na jednym ćwiczeniu lub też na drugim. Bardzo fajną też opcją jest na przykład taka intensyfikacja metodą SST, którą jakiś czas temu możesz też zerknąć na mojego YouTube'a Tomek Słodkiewicz albo na Marta i Tomek Fitness Way. Tam też pokazywaliśmy różnego typu jakby takie metody intensyfikacji treningowej. Jeżeli to wciąż nie pomaga, to na pewno spróbować może sprawdzić te grupy, które na pewno są u Ciebie dużo lepiej rozwinięte, bo zawsze jest tak po pewnym czasie, że widzimy, które grupy lepiej się rozwijają, które nieco gorzej. Zmniejszyć objętość treningową, zmniejszyć też intensywność na tych treningach, na tych grupach, w których jesteśmy silni i skupić się w dużo jakby bardziej optymalny sposób, czyli skupić się nad techniką, nad właśnie metodyką treningową, nad tymi rzeczami, które powinny być bardzo ważne w tym treningu. Jeżeli to wciąż nie działa, to tak naprawdę to już potrzebujesz naprawdę fachowej jakiejś tam opinii, tego ktoś musiałby zobaczyć dokładnie, jak wyglądają Twoje treningi, jak się rozwija Twoja sylwetka. No i przede wszystkim też sam zarys tej sylwetki byłby ważny. Mam nadzieję, że w miarę możliwości mogłem Ci pomóc. Jeżeli dotrze do Ciebie ta odpowiedź, to jak najbardziej zadawaj pytania w komentarzach pod nagraniem. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia w następnym odcinku.